Cześć, ja jestem Przemek, a dzisiejszy odcinek sprawi, że już nigdy nie spojrzycie drugi raz tak samo na Garten of Banban Chapter drugi. Bo co gdybym powiedział wam, że Garten of Banban dwa skrywa przed wami jeszcze wiele tajemnic, zagadek i sekretów, o których po prostu nie wiecie. I zwyczajnie je przegapiliście. Specjalnie dla was odkryłem nowe sekrety tej gry i z miłą chęcią wam je pokażę. Bo trzeba poświęcić naprawdę sporo uwagi, żeby rozgryźć te rzeczy. Dlatego zostaw już teraz suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, jeżeli jesteś fanem Garten of Banban dwa, tak jak ja. Bo szykuję naprawdę mocny odcinek, którego po prostu nie możesz przegapić. W tym odcinku, jak zawsze, trzy dyszki P S C macie do zgarnięcia. Wystarczy tylko, że napiszecie komentarz, w którym odpowiecie na moje pytanie. Ile razy przechodziliście Garten of Banban dwa? Ja to już chyba z piętnaście razy, ale to wiadomo, tylko dlatego, że nagrywam odcinki. Aby być branymi pod uwagę, należy także zaobserwować mojego Insta, do którego link jest podany w opisie. To tam pojawią się wyniki, także co, zapraszam do oglądania i jedziemy z tym śledziem. Nabnab jest naszym przyjacielem. Mogliście sobie z tego kompletnie nie zdawać sprawy, ale istnieje szansa, że Nabnab będzie naszym przyjacielem. I nie będzie wcale chciał nas zjeść w chapterze trzecim. Tak, tak, ten niebieski stworek może być naprawdę do nas przyjaźnie nastawiony. I możliwe, że twórcy gry zostawili nam pewną wskazówkę na ten temat. Mianowicie w magazynie, w którym to po raz drugi widzimy Nabnaba i zazwyczaj podąża za nami, żeby nas po prostu zjeść, istnieje sposób, żeby go, że tak powiem, uspokoić. Kiedy zbierzemy leżącą samotnie na podłodze kartę dostępu i wejdziemy na balkon, który znajduje się na górze, spowodujemy, że przerażający do tej pory Nabnab wcale nie będzie taki straszny. I nie zeskoczy na nas w pierwszym możliwym momencie. Będzie za nami podążał i przyglądał się nam wiernie jak piesek. Co prawda nadal jego kły wydają się lekko niepokojące, ale to nie zmienia faktu, że możliwe, że teoria, w której to Nabnab jest naszym przyjacielem w chapterze trzecim, wcale nie jest taka odklejona. A jakie jest wasze zdanie? Napiszcie w komentarzach. Jumbo Josh to zagadka. Ten potężny zielony stworek jest naprawdę zagadką. To jest bardzo tajemnicza postać, którą od samego początku gry chciałem rozgryźć. Chciałem dowiedzieć się jak najwięcej o Jumbo Joshu i jestem mega zadowolony, że mogę podzielić się z wami tą wiedzą w tym odcinku. Mianowicie posłuchajcie, bo po ukończeniu misji w laboratorium i pobrania drzewenium od nieżywych maskotek możemy ujrzeć ślad tego samego koloru co owa substancja.
Jeśli podążymy za tym śladem, doprowadzi nas on do miejsca upadku windy, którą przygnietliśmy Jumbo Josha na samym końcu gry w chapterze pierwszym. No i oczywiście jest to nasz pierwszy resp w chapterze drugim. Po pojawieniu się tego śladu Jumbo Josha już tam nie było, co oznacza, że on cały czas żył, nawet w pierwszych naszych chwilach spędzonych w grze. Był jedynie nieprzytomny, a jego zniknięcie wiązało się z ponownym spotkaniem w różowym labiryncie, w którym to chciał pokonać nas z Banbaliną. To jest akurat bardzo creepy, bo pomyślcie sobie, że on żył od samego początku i byliśmy tak blisko niego, czuliśmy dosłownie jego oddech. Groziło nam, jak się okazuje, naprawdę wielkie niebezpieczeństwo. Banbalina nie ma mózgu. Odkryłem specjalnie dla was ciekawostkę w Garten of Banban dwa i stwierdzam, że Banbalina pod kopułką to zbyt wiele oleju tam nie ma. Bo czasem robi rzeczy, które przeczą jakiejkolwiek logice. Ale zacznijmy od początku. Gdy udajemy pilnego ucznia w sali naszej ukochanej nauczycielki, najspokojniejszej na świecie, Banbaliny, to wszyscy doskonale wiemy, że jak tylko będziemy chodzić po sali i nie siądziemy na miejscu, to da ona nam potężnego jumpscare'a, jakiego świat po prostu nie widział. Ale istnieje pewien tajemniczy sposób, który odkryłem. Gdy będziemy sobie siedzieli spokojnie i grzecznie w ławce, jak typowy uczeń z samymi piątkami i szóstkami, jak największy kujon w szkole, to i tak Banbalina da nam jumpscare'a, bo będzie myślała, że wyszliśmy z ławki. I to wcale nie przez złą odpowiedź. Wystarczy tylko pomachać trochę myszką, spojrzeć w górę i w dół i wtedy Banbalina oszołomiona naszymi ruchami da nam jumpscare'a. Po prostu zlaguje jej mózg. W skrócie istnieje błąd, w którym Banbalina myśli, że nie siedzimy w ławce, a tak naprawdę w niej siedzimy. I wystarczy tylko, że będziemy rozglądać się na boki, no i Banbalina będzie na nas bardzo zła. Taka oto tajemnica, którą skrywa nasze potężne przedszkole. Tajemnica podziemi przedszkola. Po tym jak Banban sprzedaje nam potężnego gonga i budzimy się pod biurkiem, to po całym zajściu lądujemy w tajemniczym podziemnym laboratorium medycznym. To tam naszym zadaniem jest, aby skierować drona w taki sposób, żeby rozbił szybę od wewnątrz. Trzeba go nakierować na takie iksy na ścianach, a my dzięki temu będziemy mogli zapalić światło i przedostać się dalej. Na pewno to pamiętacie. Jednak to zadanie jest trochę skomplikowane, trzeba się trochę nagimnastykować, bo praca z tym dronem nie jest wcale taka kolorowa, jak dobrze wiecie. Czasem obija się jakieś niewidzialne ściany i no ten dronik to jest taki trochę zbugowany. No i nie zawsze chce z nami współpracować. Jednak możemy dzięki odkrytej tajemnicy wykonać to zadanie dużo szybciej. No i w spektakularny sposób. Wystarczy go skierować na samą górę szyby, I później wycelować w jej dół, oczywiście od zewnątrz. Normalnie z miejsca tam, gdzie stoimy. Wtedy szyba robi bam i jej po prostu nie ma. Spoko lifehack dla speedrunnerów, którzy chcą ukończyć tę grę jak najszybciej. Ale także dla wielu z was, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę o Garten of Banban dwa. Możecie zaimponować dzięki temu odcinkowi swoim kolegom i koleżankom. A ja mam nadzieję, że zagłębiłeś się już w przycisk subskrybuj tam na dole i łapkę w górę. Jeżeli nie, to czym prędzej klikaj tam na dole po więcej super materiałów z tej gry. A przygotowywuję dla was naprawdę kozacki film z Garten of Banban. Także musicie być w pogotowiu i zostawić suba z dzwoneczkiem. Z całego serca youtubera dziękuję. Kim jesteśmy i jakie mamy zadanie? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Kim jest główny bohater, w którego się wcieliliśmy? Kim tak naprawdę jesteśmy i kim sterujemy w Garten of Banban dwa? Na to pytanie znam odpowiedź. Gdy tylko lądujemy wśród dziwnych kolorowych platform latających nad przepaścią, po których musimy później skakać, znajdujemy list. List napisany jest charakterem pisma dziecka. Brzmi on następująco. Droga mamusiu, wszystko jest w porządku i Skler też jest okej. Miła ośmiornica uratowała nas przed dużym ptakiem i złym czerwonym człowiekiem. Idziemy właśnie do domu meduzy. Ten list sugeruje, że jesteśmy kobietą. Mamą jednych z dzieci, które chodziło do przedszkola Banban. Jeden z podobnych listów widzieliśmy nawet w chapterze pierwszym i on sugeruje nam, że właśnie jest to prawda. To, o czym mówię, to jest po prostu fakt. Wygląda na to, że dzieci zostały zwabione przez Stinger Flynna, a po zeskanowaniu kodu Q R z dokumentu, który znajduje się także nieopodal tych kolorowych platform, możemy dowiedzieć się, żeby nigdy nie ufać tej ośmiornicy. Wygląda na to, że ta ośmiornica jest prawdziwym oszustem, który wykorzystuje podstęp, aby porywać innych. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadaj na Insta, link w opisie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.